Legendę Solidarności Jana Rulewskiego, znakomitych filmowców Marka i Tomasza Sekielskich, polityka i działacza opozycji demokratycznej pana Antoniego Tokarczuka.
Czwórka muszkieterów, powiem w ten sposób, z dwóch różnych pokoleń. I zastanawiałem się, co tych naszych bohaterów dzisiejszych łączy. Na pewno to, że walczyli z systemem. To jest inna walka. Zarówno pan Jan, jak i pan Antoni walczyli o to, abyśmy my dzisiaj tu mogli stać, uśmiechać się do siebie, cieszyć się z wolnej Polski, z wolnej od narzucania nam tego, co mamy robić i, i za tą walkę dzisiaj, myślę, w dużej części możemy wspólnie podziękować jako bydgoszczanie, honorując naszych bohaterów autografem. I panowie Marek i Tomasz Sekielscy także walczyli z systemem, systemem inną bronią oczywiście i w innych czasach, czasach, w których dzięki wolności wywalczonej mogą, for, mogą, mogą doszukiwać się prawdy, tej dziennikarskiej i tej prawdy obiektywnej, często chowanej przed wszystkimi, często kamuflowanej i po to, abyśmy my tą prawdę ujrzeli w różnych obszarach, bo przecież ich dorobek jest olbrzymi z wielu lat, chociaż na pewno w tym ostatnim roku wybrzmiał w sposób szczególny. Dziennikarstwo jest i było i będzie zawsze potrzebne. Pod jednym warunkiem, że będzie wolne, dziennikarze będą mogli dociekać prawdy i wszystkim bez przekształcania tą prawdę nam przekazywać. Po to są, żeby pilnowali takich jak ja, prezydentów, radnych, posłów, senatorów. Taka jest rzeczywistość.
Do miasta, którego nigdy nie opuściłem. Propozycje były nawet ciekawe i interesujące, ale jak nie kochać tego niepodłego miasta?
Kochani, nawet nie wiecie, jak to wiele dla nas znaczy. Pochodzimy z osiedla Bartodzieje. No nie wszyscy pewnie. Spędziliśmy tam najwspanialsze lata, bo lata dzieciństwa i młodości. A wiadomo, że to zawsze są najwspanialsze czasy. Mógłbym długo opowiadać o tym, jak pięknie i wspaniale kojarzy mi się Bydgoszcz. Chcę powiedzieć też, że ponieważ bywam tu rzadko, ale no zawsze tam parę razy w roku staram się być, to chcę powiedzieć, że pięknie też Bydgoszcz się zmienia.
Do obywateli, do, do ludzi, jako, jako ludzi zaapelować, żebyście mieli na względzie te, ten zawód, którego jesteśmy z Tomaszem przedstawicielami wciąż jeszcze, że to jest naprawdę ważny zawód, bo tak jak pan prezydent powiedział, No media nie mogą być od tego, żeby pana prezydenta głaskać po głowie, czy pana posła, czy pana prokuratora, czy pana, nie wiem, sędziego, czy pana prezesa, tylko od tego, żeby zaglądać za kotarę i podglądać i ujawniać, jeżeli coś się złego dzieje.
Wzruszony jestem dlatego, że to wyróżnienie ogromne, które bardziej może cenię pod wieloma względami niż te wcześniej wymienione państwowe odznaczenia, dlatego że ono jest przyznane przez tak szerokie gremium, przez całe środowiska, ale cenię je szczególnie też dlatego, że czuję się jego odbiorcą jako jeden z milionów Polaków i jeden z tysięcy Bydgoszczan.